Siemanko, witam was, tutaj Toudi. Dzisiaj chciałbym przy was rozpakować moje prezenty od fanów, ponieważ bardzo mnie lubią i stwierdzili, że mi paczkę wyślą. Wysłali mi paczkę. I przedstawię wam prezenty i podziękowania dla tych osób. A więc tutaj dostałem piórnik od pana Bogdana. A w piórniku sprawdźmy, sprawdźmy. Wow, skarpety, wow, super! Dziękuję, dziękuję za skarpety, panie Bogdanie. Podobają mi się, fajne są skarpetki, fajne. Chyba sobie zaraz założę, fajniutkie, podobają mi się. Dobrze, fajne, fajne. Wow, kolejna rzecz od, od Marioli dla Toudiego za wyczyny youtuberskie. Dostałem laptopa, o. Fajnego laptopa dostałem z Windowsem osiem. O, proszę patrzcie, Windows osiem. Odtwarza płyty, wszystko. Fajny, podoba mi się Windows osiem, mój pierwszy. O, no zarąbiście, no dzięki Mariola. Buziaczki dla ciebie, dzięki, dzięki Mariolka. A tutaj dostałem stopki od pana Krzysia, o. Panie Krzysiu, dziękuję za stopki, już je mam na sobie, podobają mi się. Stopki, dobre są, dobre. Podoba... Jeszcze mój rozmiar, no, panie Krzysiu, dziękuję, ja. Takie prezenty, aż mi się płakać chce, nie? Normalnie. Uff, takie prezenty dostawać. O, a tutaj spójrzcie, tutaj dostałem sandały od Mojżesza. Mojżesz w nich na trzeciej wojnie światowej zabił Hitlera. Od Mojżesza dostałem. Pieniążki mogą być też duże z tego, ale będę w nich chodził. Jeszcze jak pachną, mmm. Kolejna rzecz jest głośnik na Bluetooth. O. O, dostałem głośnik na Bluetooth od K... Od K N-a, o, od K N-a. Chyba dziękuję mi za wyczyny youtuberskie, żeby mógł słuchać, żeby głośniej było słychać was. O, to głośniczek będę miał. No, fajny, zaraz się z nim połączę. Dzięki K N, pozdrowienia dla ciebie. Kolejne to dostałem książkę od Messiego. Dokładnie T, O, P, T, R, U, M, P, S. Trop Trums. Tro, tr, Trop Trums, tak. O, i tu gwiazdeczki mamy futbolu, proszę bardzo, fajniutkie, fajniutkie. Też mi się podobają mi się te paczki, no. Zaraz sobie poczytam. A więc dzisiaj to już na tyle. Pozdrawiam każdego, dzięki za paczuszki wam. I oczywiście łapki w górę, subskrypcje, to co się należy, tak jest. Dziękuję bardzo, piąteczka dla was.